Kilka laureatów. Cześć Państwu.
To już są laureaci, wszystko wiadomo, tak?
Tak, znaczy...
Chodź, chodź.
Mamy gotowość, kamera poszła i proszę bardzo.
Cieszymy się bardzo, że i w tym roku możemy wręczyć Nagrodę Platynowych Lwów na festiwalu tajnym w Gdyni Polskich Filmów Fabularnych. Chciałem powiedzieć, że to jest jedyna nagroda, która zostaje tu wręczana bez konkurencji, bez zawodów. Jest wręczana najwybitniejszym twórcom kina polskiego.
Jest to dla mnie szczególny moment, ponieważ wręczam ją mojemu byłemu studentowi, który był członkiem jednego z najlepszych lat Szkoły Filmowej w Łodzi, bo byli tam prócz Felka i drugiego naszego dzisiejszego laureata Andrzeja Barańskiego byli tacy ludzie jak Filip Bajon, jak Jurek Domaradzki.
Pański.
Tak, więc cały rok był właściwie fantastyczny. I jest to dla mnie ogromna przyjemność, że mogę to właśnie dzisiaj wręczyć Felkowi.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Tak możemy tylko... O tak.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Chciałbym oczywiście na początku podziękować stowarzyszeniu, że w ogóle dostrzegło nie tylko wiekowo nas, ale nasze też walory artystyczne i twórcze i nam zechciało przyznać tą nagrodę. Ale chciałbym podziękować przede wszystkim wszystkim tym, którzy spowodowali to, że tutaj dzisiaj jestem z tym całym moim dorobkiem. Przede wszystkim świętej pamięci Andrzejowi Wajdzie, który jest ojcem chrzestnym mojej twórczości filmowej, bo gdyby nie on, ja myślę, żeby się moje życie trochę inaczej potoczyło. Także świętej pamięci Kubie Morgensternowi, który był moim nauczycielem, i również Januszowi Majewskiemu, który również mnie wiele nauczył i u którego robiłem zresztą pracę dyplomową. Chciałbym Podziękować no właśnie wszystkim. No i także, to bardzo ważne, aktorom, z którymi współpracowałem też, gdyby nie oni, ja myślę, że też te moje filmy byłyby inne. Przede wszystkim Jurkowi Stuhrowi. Nie choruj, kochany, bo jesteś naszym skarbem narodowym i bądź ciągle z nami. A także z Andrzejowi Chyrze, Andrzejowi Sewerynowi, Uli Grabowskiej i wielu, wielu, wielu innym. Wszystkim ekipom, z którymi pracowałem, bardzo dziękuję. Dziękuję oczywiście mojej rodzinie za to, że mnie nie wyrzucili z domu, kiedy mnie nie było. Żonie i dzieciom, że wytrzymali ze mną. I na koniec chciałbym podziękować koleżankom i kolegom z mojego pokolenia, ze środowiska filmowego, u których zawsze mogłem liczyć na wsparcie. I mimo że robiliśmy różne filmy, łączyły nas podobne wartości i byliśmy jakąś wspólnotą przez wiele lat, co sobie bardzo cenię. I także chciałbym im podziękować i to by było chyba tyle. Dziękuję. Spore zaskoczenie. Ja się nie spodziewałem, że koledzy ze stowarzyszenia mi przyznają w tym roku, dlatego że no tak, może to nie jest fałszywa skromność, uważam, że jest kilku kolegów i koleżanek, którzy są, nie wiem czy lepsi, ale w każdym razie im się też należy. Może tu wiek zaważył tego, nie wiem, no bo to nie jest nagroda dla młodych, tylko to jest nagroda dla ludzi, którzy już powoli, powoli odchodzą. No, ale się bardzo cieszę, że na zakończenie no, mojej kariery, jeśli to tak szumnie nazwać, no, zostałem w jakiś sposób doceniony. Wcześniej powiedziałem, że podziękowałem moim koleżankom i kolegom z mojego pokolenia, ze środowiska filmowego za to, że Że nawzajem sobie pomagaliśmy, że mogliśmy być razem i że mieliśmy wspólne ideały i przede wszystkim łączył nas podobny stosunek do widza, z którym chcieliśmy rozmawiać. I ja myślę, że to nie ma znaczenia, które pokolenie, ale że czy młodzi, czy starsi, no przede wszystkim powinni mieć jedną rzecz na uwadze, żeby rozmawiać z widzem i z nim rozmawiać poważnie, żeby widz mógł również nas wysłuchać. I tego życzę nie tylko na święta, <laughs> ale w ogóle. O, jest Andrzej. No niestety Andrzej, wiesz, dali mi dwie, i twoją, <laughs> i moją, tak? Bo cię nie było, to dlatego.
Dobry. No sobie słyszałem, że się obsłużyłeś już.
No właśnie o tym mówię, no.
Kamera w zapisie.
Jak mówiłem, to jest najprzyjemniejsza nagroda festiwalu. Wręczamy ją kolegom za ich wybitny wkład w kinematografię polską, za ich twórczość, za całokształt, w uznaniu ich talentu i w uznaniu ich osiągnięć artystycznych. Felek Falk dostał, Andrzej Barański jest drugim laureatem w tym roku.
No, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, do tego załącznik ważny.
Tak, jeszcze
Wszystko to jest napisane.
pan Janusz sprawia tutaj, że ta uroczystość jeszcze ma drugie dno, <laughs> że tak powiem. Mianowicie pan Janusz no, był profesorem, no i naszym mistrzem, kiedy stawialiśmy pierwsze kroki. Teraz po już wykonaniu naszej misji <laughs> jest tutaj, zwalnia, a jednocześnie no, w tym jednak trudnym dla nas, pięknym, ale trudnym momencie, kiedy już się mówi do widzenia, to jest z nami.
Zwalniam was.
Czyli no, taka totalna opieka artystyczna dożywotnia.
No, słusznie, słusznie. A i taka jeszcze refleksja mi nachodzi, że dzięki temu, że byliście tylko 10 lat ode mnie młodsi, możemy się jeszcze spotkać. A moi studenci dzisiejsi, którzy mają po 20 lat, już ja jeszcze tego nie doczekam, nawet gdyby oni dostawali Oscary. Ale Wy jesteście moją dumą, bo nie tylko wy dwaj, ale przecież jeszcze wasi koledzy zrobili bardzo dużo w naszym świecie filmowym.
No tak. No tak. Tu co najmniej 5 osób jakby z tej grupy, 10, tak?
Tak, z 10 właśnie, bo wtedy było takie były ilości na studiach.
No tak, tak. No tak.
Nawet ty się dołapałeś, jako już co prawda nie chodziłeś z nami na zajęcia, ale twój film pierwszy miałem zaszczyt i przyjemność, miałem się nim opiekować.
No właśnie, u nas na roku było 22 osoby, ale 3 tylko robią filmy.
No co?
No nie, u nas jest znakomity wynik
Także
No właśnie, no tak.
ten, no tak.
dużo lepszy wynik.
Tak, bo to i dokumentalista i tak dalej.
Może dlatego, że Janusz nas nie uczył.
<laughs> Słuchajcie, rzeczywiście chyba nie było takiego roku, żeby aż tylu, nawet z mojego roku praktycznie, a tylko że to nas było coś 6 czy coś, to praktycznie nas dwóch tylko robiło się, może trzech.
No tak. Bo to jeszcze nie tylko no, fabuła, bo Dymek na przykład bardzo zasłużony serialowy i w ogóle.
No tak.
Następnie Pałka, świetny dokumentalista, czyli blisko 100%. No wprawdzie już są ubytki jakby w ludziach, <laughs> ale to przecież ile lat, no. Pół wieku.
No to zacząłem się czuć jakimś czarodziejem, czarodziej sadów.
<laughs> No nie no, panie Januszu, to nie tylko polegało na przekazywaniu, no, jak zrobić etiudę i tak dalej, tylko to było dużo, dużo więcej. Pan swoją osobowością i takim, no, ja nawet użyłem w rozmowie właśnie na użytek tego wręczania, że to było partnerskie. <laughs> Nie wiem, czy nie nadużyłem, ale w każdym bądź razie tak odczuwaliśmy, nie?
No, dziękuję bardzo, tak, ja też tak chciałem.
A w momencie, kiedy rzeczywiście byłem zagrożony, bo inny znakomity zresztą reżyser nie zrozumiał <laughs> moich intencji, a pan Janusz był, chyba realizację jakąś miał, nie było go. No i tamten, że tak powiem, bardzo ostro <laughs> zaczął mnie traktować i na szczęście pan się zjawił. <laughs>
Tak, to ja nie pamiętam.
Mówię o tak, o Morgensternie, prawda? On zastępował przez chwilę, ale
<laughs> No tak. No tak. Wziąłem Kubę na bok i powiedziałem, Kuba, nie.
nie szum.
Tak.
<laughs> Nie, nie no, kwestia, że tak powiem, no teraz uśmiecham się, ale rzeczywiście nie było się czego śmiać, a dotyczyło Jednej z najlepszych moich etiud, Krętej ścieżki, który potem nawet w Edynburgu był pokazywany na tym wielkim festiwalu.
Może tytuł mu się nie podobał.
Nie, on uważał, bo ja zrobiłem to.
Bo on robił polskie drogi, a chciał kręte ścieżki.
No właśnie, a to były <laughs> rzeczywiście kręte ścieżki.
Tak. Mógł to uznać za satyrę.
Osobiście by odebrał. To jest szczególna nagroda, ponieważ otrzymuje się to jako twórca, nie nagroda za film, prawda? Czyli to jest nagroda przyznawana przez osoby, które muszą znać <laughs> osobę, której przyznają tą nagrodę. Także wyjątkowa i nie tylko no, ten aspekt wyróżnienia poprzez nagrodę, ale jednocześnie uświadomienia sobie, że działało się w przyjaznym środowisku, <laughs> prawda, że te wszystkie lata złożyły się na taki właśnie szalenie pozytywny obraz środowiska, w którym się nie tylko pracowało, ale i żyło. Także koledzy, dzięki.
Festiwal bez kropli alkoholu.
I z tą nagrodą, żebyśmy ją widzieli.
Bez piekiełka.
Żebyśmy ją widzieli, tą nagrodę tak bardziej.
Aha, dobrze, dobrze.
Muszę się przyznać, że ja o to poprosiłem prezesa, żebym mógł w tym uczestniczyć, ponieważ obaj moi dzisiejsi laureaci byli moimi studentami, byłem ich opiekunem, byli członkami Fantastycznego Roku, to były lata 70., kiedy ja byłem wykładowcą, a oni byli studentami w szkole filmowej w Łodzi. Więc była to okazja szczególnej dla mnie dumy z tego powodu, że tak się udało moim studentom. To jest uczucie takie trochę ojcowskie, no ale tak właśnie było. To jest taka wycieczka trochę dzisiaj w przeszłość.
Zwłaszcza, że to wszystko się jeszcze odbywało w naszym kinie, w kinie Kultura, które też było świadkiem wielu naszych ważnych wydarzeń. Tu miewaliśmy zjazdy, tu miewaliśmy różne spotkania. No to kino do końca właściwie przetrwało jako kino, w którym staramy się pokazywać tylko rzeczy wartościowe. No i jednym słowem to taka trochę jest dla mnie jakby rodzinna uroczystość, jak wizyta w starym domu rodzinnym. I bardzo to mnie rzeczywiście wzrusza i cieszy, że udało mi się jeszcze w tym wziąć dzisiaj udział.